Witam. Dzisiaj po raz kolejny replika, o którą nas prosiliście w komentarzach, czyli Galaxy MP5, najkrótsza wersja bez kolby, bez tłumika płomienia, bez czegokolwiek, co by nam wystawało i przedłużało konstrukcję. A oczywiście z firmy Galaxy. Mamy tutaj papiery oraz nasz pistolet maszynowy, magazynek metalowy typu high cap o pojemności 150, 200, jakoś tak, no, około 150 kulek, wycior, baterię typu stick, oczywiście bateria jest baterią stokową o pojemności 1100, 8.4, a więc oczywiście zalecamy do kupienia sobie trochę lepszej.
150.
Tutaj w pudełku mamy prostą ładowarkę sieciową i tyle. Gdzieś powinniśmy mieć jeszcze, mamy jakże standardową paczkę kulek, nie za wielką. No i oczywiście sam pistolet maszynowy jest już. Jesus. Jest to już wręcz klasyka, jeśli chodzi o Chińczyki. Może w mące on jest? No, Chińczyk nie wyczyścił. Jest to już klasyka, jest to pistolet maszynowy dostępny na rynku od bardzo dawna, bardzo ekonomiczny. <clears throat> I prawdopodobnie jest to chyba najtańsza, znaczy do jakiegoś momentu była to najtańsza replika z gearboxem V3. A więc nadaje się nawet do tuningu, można tutaj sobie w środku pogrzebać, parę rzeczy wymienić. Natomiast przy tej wersji tak raczej z tego snajperki nie zrobimy, więc moc 350 to jest maks, co jest, jaki jest sens tego wyciągać. Mamy tutaj bardzo krótki, bardzo kompaktowy pistolet, typowy do działań w budynkach na krótkie dystanse. Tutaj możemy podpiąć sobie zawieszenie do tego ucha i nosić to na bungee. Bardzo często jest to wykorzystywane jako broń boczna dla snajperów. Tak żeby jak już się <clears throat> snajper zasadzi, zrobi sobie całe stanowisko i leży bez ruchu i nagle ktoś podchodzi z boku, no to głupio się odwracać z całą długą giwerą, więc po prostu wyciągamy coś, co możemy obsługiwać jedną ręką i ściągamy sobie gościa na bliską odległość. Właśnie to jest też fajne w tym pistolecie, że spokojnie jesteśmy w stanie go obsługiwać, trzymając tylko i wyłącznie jedną ręką. Nie jest ciężki, oczywiście zważymy go za chwilę. I da się całkiem wygodnie strzelać. A ogień ciągły i high cap dają nam całkiem sporą przewagę nad, powiedzmy, zwykłym pistoletem.
FPS-ów tutaj będzie ze 320 pewnie. Czyli nawet nie za bardzo jest sens zwiększać, bo do C-kuba nam więcej nie trzeba. Lufkę mamy tutaj bardzo krótką. W zasadzie jeżeli ktoś się bardzo uprze, mógłby sobie założyć tutaj jakąś lufę precyzyjną. Aczkolwiek czy będzie to miało sens w C-kubówce 320 FPS-ów?
12 cm lufy.
12 cm lufy. Czyli czekaj, jak tyle to 20.
Nie no.
Taki żarcik.
<laughs> Okej.
Kobiety też w to nie wierzą. Dobra, więc mamy tutaj, aha, oczywiście jeszcze selektor ognia. Ogień ciągły, ogień pojedynczy i zabezpieczony. Tu naprawdę nawet analfabeta i ćwierć inteligent może skumać. Selektor jest dwustronny i działa dwustronnie. Magazynek wpinamy w gniazdo magazynka, co za zaskoczenie. A żeby go wyjąć, wciskamy tę oto wajchę. Mam tutaj dźwignię do przeładowywania, która w zasadzie służy nam tylko do wyciągania baterii. No i teraz baterią troszeczkę jest tutaj rzeźby. Trzeba wypchnąć piny z tyłu. A nie, przepraszam, z tej strony wypychamy. Wyciągamy te piny i ściągamy klapkę. No, tutaj mąkę mają. Tutaj mamy kable wpięte w styki, tak więc dość łatwo je wyciągnąć przy rozbieraniu MP5, przy ściąganiu górnej części body. Musimy jeszcze wycisnąć właściwie pin z przodu i zdjąć ten front. Tutaj widzimy wtyczkę do baterii, do podpięcia, a tutaj widzimy regulację hopka. Regulacja jest przesuwna. <clears throat> Jak już sobie wyregulujecie hop-up, to radziłbym wziąć po prostu kawałek taśmy izolacyjnej i na chama to suwadło sobie owinąć i przykleić. Ponieważ tu akurat w nowym modelu chodzi dosyć ciężko, natomiast jeżeli te modele są już jakiś czas używane, to niestety jest tendencja, że zwłaszcza w czasie ognia ciągłego od drgań przenoszonych przez body luzuje nam się ten hop-up, czyli po prostu lata w jedną, w drugą stronę. Więc jak już go ustawicie, kawałek zwykłej czarnej izolki przyklejamy i wtedy nie mamy już problemu. Tutaj mamy bezpiecznik, czyli pierwsza rzecz, jaką sprawdzamy, jeżeli nagle nam replika padnie, to właśnie dostajemy się do bezpiecznika.
Jest to na klik, ale w tej chwili chyba trzeba z pazura otworzyć, ja niestety spiłowałem, ale tak, tu jest bezpiecznik. I teraz zakładanie baterii. To niestety jest najmniej ciekawe w tej MP5. Sprawdzasz tylko, czy mamy jakieś lipo, sticky.
Nie.
Sticka wkładamy wtyczką do przodu. Tylko pokażę, jak to się robi.
Myślę, że taki może nie wyjść, ale zobaczymy.
Wejdzie, wejdzie. Pokażę, że na stokowe również się da. I tutaj zobaczymy ten wtyk mała talia, który nam się pojawia. Musimy sobie go skierować w dół. Dalej wkładamy tegoż sticka. Aż nam się tutaj pojawi ta wtyczka. To jest już prawie. I dopiero teraz podpinamy. Zakładamy tył i chowamy kable, wtyk i zakładamy front grip. Plus jest taki, że właściwie musimy zrobić to raz. Potem nie musimy tej baterii wyciągać, tylko ją odpinamy i podłączamy do ładowarki baterię, która jest w środku pistoletu. Jeżeli chcemy ją wyjąć, to właśnie tu przydaje nam się ta dźwignia przeładowywania. Bateria powinna się dokładnie o nią opierać. Tak więc po odciągnięciu tej dźwigni bateria zaczyna nam wyłazić. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, tutaj z batką tą stokową nie jest sprawa zbyt prosta nigdy. Zaraz. O. No dobra, ale podepniemy lipo.
Sprawdź, czy na długość to będzie ok.
Nie będzie. No, może. No, więc jest szansa podpięcia większego sticka. Ewentualnie lipo, z tym, że tutaj lipo musimy naprawdę wąską batkę wrzucić, ponieważ to nie wejdzie. Chociaż no nie dałoby się ją wepchnąć.
Ale wyjąć ciężko.
Ale no właśnie, na szczęście nie trzeba. Generalnie podejrzewam, że dużo łatwiej by Wam było tutaj wcisnąć baterie, które są w pojedynczych listkach. Ewentualnie naprawdę wąskiego sticka lipo. Separujemy, podepniemy.
Poczekaj.
Ale tu są dwa listki. Też nie wejdzie.
No, tutaj tu lipo generalnie musimy sobie raczej dobrać już. Pokaż też nie.
Za szerokie.
Za szerokie. Więc niestety w kwestii baterii łatwo tutaj nie będzie, w kwestii zmiany na lipo.
No ale już Nimcha się da dobrać.
A ta lipo jest naładowana?
Kto wie?
Co?
Kto wie? Nie ładowałem jej dzisiaj akurat.
A nie mamy jakiejś naładowanej lipo? Tak do odmiany?
Czekaj. Za dużo chcesz, bo to tam militaria. Baterie.
Ok, więc Leszek szuka baterii, ja pokażę magazynek. Magazynek oczywiście high cap, a więc otwieramy dziurę. To jest pazura. Mamy dość wąski otwór, a więc kulki wsypujemy ostrożnie, żeby ich nie rozsypać. Nie jest to tak łatwe jak przy high capie do M4 czy do kałacha. Jak już nasypiemy trochę, podkręcamy kulki, tak aby pojawiły nam się w tym otworze. I wtedy możemy sobie jeszcze dosypać do pełna, tak żeby jak najmniej miejsca wolnego zostawić w magazynku, żeby nam nie było słychać grzecha, jak grzechocze.
Mam komplet fajnych sticków ci przyniosłem.
O, super sticky, Leszku, rewelacyjne.
To już się powinien zmieścić, myślę.
Na pewno, zwłaszcza przy pomocy montażu Isoltex. Ale podepniemy jedenastkę, żeby było zabawniej. Jak już nakręcimy magazynek, wpinamy go. Oczywiście cały czas zakładamy, że mamy tutaj front grip i podpiętą baterię. Zobaczymy, jak śmiga na jedenastce. Może być zło.
Może nie przeżyć. Zaznaczmy.
Trudno, <laughs> przecież nie mój.
Pamiętajcie, nie testujcie na 11.
Dobra, no to teraz zobaczymy, jak kurczak działa na jedenastce.
Ja też chcę okulary.
Masz do tego prawo.
Przy 11 to już obowiązkowo.
Dobra, ogień pojedynczy. Co jest? O. No dobra, ogień ciągły. Jest rzeźnia.
Ale czekaj, Leszek, pokażę jak giba wam na 11 to MP5. Z ujęciem na MP5. Zrobimy luźną rączkę.
Dobra, jedziesz.
Nagrywasz?
Mhm.
A na pewno?
Na pewno.
Lecą cyferki.
Leci.
311. 310. Nagrywamy drugi raz FPS-y, bo Leszek był pierdołą i nie nagrywała kamera. A więc typowo cekubówka, jak już mówiłem przy poprzednim nagrywaniu.
Podirytowany blacha. Dawaj, na wagę. Wcale nie lecą cyferki, chciałem ci powiedzieć. Więc to też jest mylące.
Jak wanie lecą.
Leci ci coś?
Nagraj, czy ty nie nagrywasz też?
<laughs> Teraz nagrywam.
No, teraz też nie nagrywasz. <clears throat> Jak już wcześniej mówiliśmy przy pierwszym nagrywaniu, 1,5 kilograma.
Mhm. Czemu oszukujesz przy pierwszym nagrywaniu? O, dobra. Ze stokową batką wychodzi więcej.
Leszku, mówisz trochę po rosyjsku?
Spasiba большое.
Idi na chuj.
To się wytnie. Chociaż to znaczy całkiem ładnie. Dobra. Jakby blowback miała.
Stary, lepiej. <laughs> Na 11 to jest jednak rzeźnia.
No, długo by nie pożyła na tym.